Piłka nożna jest dla mnie pasją, bardzo się cieszę, gdy w nią gram, jestem radosny, no i świetnie się bawię przy tym. Jestem Oskar Krzyżewski, mam dwanaście lat i moją pasją jest gra w piłkę nożną. Gdy miałem sześć lat, obejrzałem w telewizji mecz piłki nożnej i bardzo mnie ucieszyła ta gra i chciałem ją wypróbować. Pojechałem na pierwszy trening i od tamtej pory gram aż do teraz. Na treningi piłki nożnej poświęcam trzy dni w tygodniu po dwie godziny oraz w weekendy gram sparingi lub mecze ligowe.
Prowadzimy sobie piłki. Liczy się, kto strzeli bramek, to wtedy oddaje piłki jeden na jeden przez dwie minuty. Tak? Kto strzeli, oddaje piłki, a druga osoba idzie dalej, tak? Nazywam się Welson Macedo, e, jestem trenerem w Włókniarz Pabianice dwa tysiące jedenaście. Oskar, bardzo dobry zawodnik, który przychodził do nas w okres zimowy z Ksawierów i dzisiaj gramy aktualnie Ligi Barażowej do pierwszej Ligi Wojewódzkiej. Oskar, bardzo twardy zawodnik, bardzo dobry techniczny. U nas tutaj znalazł się na tej prawej stronie. Bardzo się cieszę, że się dołączył do nas i broni tej pozycji. I nie mogą te same bramek!
Moim największym osiągnięciem jest zajęcie pierwszego miejsca na turnieju w Zakopanem oraz zajęcie drugiego miejsca na turnieju w Zduńskiej Woli. Piłce nożnej zawdzięczam ym, sprawność fizyczną lepszą, y, poznawanie nowych ludzi, nowych kolegów, przyjaciół, koleżanek oraz wyjazdy na obozy, na mecze piłkarskie przeróżne. Moim najlepszym wspomnieniem związanym z piłką jest to, że przegrywaliśmy mecz na turnieju dwa zero, wszyscy się załamali i w pewnym momencie z-, prze-, zaczęło się, jakby zaczęliśmy mecz od nowa i strzeliliśmy trzy gole i udało nam się wygrać. W przyszłości chciałbym zostać piłkarzem klubu Manchester City i grać tam jak najdłużej. Piłka nożna to bardzo fajny sport i zachęcam wszystkich do spróbowania trenowania, ponieważ można się nauczyć bardzo fajnych trików.